No witam z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka na moim kanale z nowego D L C do Stellaris. Ten odcinek jest odcinkiem ogłoszeniowym. Nie wiem, czy ta seria będzie dalej kontynuowana, bo po pierwsze wziąłem chyba za dużo mapę i przez to jest dużo więcej lagów i niestety trochę ta gra się strasznie dłuży. Po, po prostu mój laptop nie jest wystarczająco mocny, żeby mapę na osiemset gwiazd dawać radę na sześćset. To chyba daje radę, w miarę daje radę, ale da się przynajmniej coś nagrać. Nie będę musiał tam aż tak dużo czasu spędzać, żeby cokolwiek nagrać. Chociaż tam też trochę czasu trzeba spędzić, ale mniej niż tu, bo wtedy szybciej tam w miarę się dzieje. I coś jeszcze chciałem powiedzieć. No i kolejny błąd, który zrobiłem mniej więcej, że wziąłem pochodzenie, które powoduje, że będę musiał wszystkich podbić. I to niestety był zły wybór, że wziąłem coś trudniejszego. Po prostu nie spodziewałem się, że to będzie powodowało wypowiedzenie wojny każdemu, a może każdy będzie chciał mi wypowiedzieć wojnę. Można powiedzieć, że staje się kryzysem tutaj i niestety to tra- trochę za dużo, po prostu nieprzygotowany psychicznie i tak wyszło, że trochę zniechęciłem się, bo przez ostatni tydzień chciałem coś nagrać i nie byłem w stanie, bo mi się nie chciało. Wolałem w, Lim, w RimWorlda pograć, ale nie wiem, może z tego zrobić serię, nie Stellaris. Chociaż rozpocznę z RimWorld serię, to no, do następnego dodatku nie zdążę pewnie zakończyć. Więc nie wiem, może będę nagrywał RimWorld i Stellaris, albo teraz rozpocznę nową serię Stellaris na łatwiejszym trybie, po prostu na mniejszej mapie i na innym pochodzeniu rasy, żeby nie robić tego, że wypowiadam wojnę każdemu, staje się psionicznym kryzysem, tylko po prostu będę grał chyba tym psionicznymi robotami. To chyba będzie ciekawsze, łatwiejsze i można powiedzieć, że przyjemniejsze i nie będę wypowiadał wojny każdemu dookoła, albo nikt nie wypowie wojny dookoła mi samoczynnie. Chyba że sam by tam podbój za podbojem, a nie że z całą mapą muszę się bić.
I pewnie jak to się zapełni do końca, albo przegram, albo po prostu coś złego się stanie i będę musiał się bardziej męczyć. Więc to chyba tyle na tej serii. Kurde, kolejna seria ze Stellaris, którą chyba nie byłem w stanie dokończyć. Nie wiem, czy poprzednią dokończyłem. Z tego Cybernetyko to chyba mi się udało dokończyć. Chyba że nie, pod koniec chyba się poddałem, bo kurde, nie wiem, co się tam stało, ale kryzys mi się zbagował i nie mogłem wtedy chyba przejść gry, bo musiałem się bardziej męczyć, niż powinienem. To chyba tyle, nie wiem, co dalej mówić, więc po prostu zakończę. Więc przepraszam, że nie byłem w stanie tego zakończyć, ale lepiej to zakończyć teraz, niż żebym nagrywał na siłę i mi się po prostu nie chce w to grać teraz. Po prostu za trudne pochodzenie wziąłem. Więc do następnego.